Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Rozpoczynamy turniej finałowy Ligi Mistrzów. Turniej, który rozgrywany jest w Lizbonie. No i na pierwszy ogień mecz Atalanta kontra PSG. PSG tutaj naszpikowane gwiazdami, naszpikowane finansami, natomiast Atalanta zespół, który przebojem wdarł się do Ligi Mistrzów tak naprawdę i proszę zwrócić uwagę, jak daleko zaszedł. Oczywiście faworytem tego meczu, tego środowego starcia jest Paris Saint-Germain, natomiast w kontekście Atalanty, jeżeli zdarzyły się sytuacje, że Atalanta była już uczestnikiem wyjątkowych wydarzeń w tej Lidze Mistrzów, to nie należy wykluczać, że tak nie będzie i tym razem. Z pewnością mecz z PSG będzie też taką trampoliną dla piłkarzy tego klubu, mogących się w bardzo dobry sposób wypromować. Tak jak wspomniałem, PSG, klub naszpikowany gwiazdami, klub, w którym marzy się właścicielom, aby zwyciężyć w Lidze Mistrzów. Niewątpliwie mają na to szansę, natomiast jeżeli tutaj stanie im na przeszkodzie Atalanta i wyeliminuje ich z rozgrywek, no to po raz kolejny PSG obejdzie się tylko i wyłącznie smakiem. Wiele tak naprawdę wiele emocji czeka nas w tym środowym starciu. Zespoły z dwóch różnych światów, Liga Włoska, Liga Francuska, ale przede wszystkim jeśli chodzi o styl. Dwa różne światy, zobaczymy, który z tych światów zwycięży podczas właśnie tego dzisiejszego starcia w ramach Ligi Mistrzów. Przede wszystkim też będziemy zwracali uwagę, w jakiej formie są zawodnicy po przyjeździe do, tutaj muszę sobie włosy oczywiście <laughs> poprawić, po przyjeździe do Portugalii, bowiem w Lizbonie ten turniej finałowy. Zobaczymy, czy będzie ta świeżość, czy jednak gdzieś w dalszym ciągu będą pojawiały się takie, no może małe błędy, natomiast ogromne w skutkach. Ja mam nadzieję, że będziemy raczej świadkami pełnego emocji starcia, niż starcia takiego związanego z błędami poszczególnych zawodników. Mam też nadzieję, że zobaczymy dużą liczbę bramek, bowiem no tak naprawdę gdzieś w kontekście PSG tego bym oczekiwał, a w kontekście Atalanty no chyba raczej tutaj obrona będzie ich kluczowym punktem. Natomiast no nie zwycięży się meczu samym bronieniem, więc jestem przekonany, że w tym starciu z PSG także będą chcieli gdzieś atakować i no, być może któryś z tych ataków okaże się na tyle szczęśliwy, że Atalanta zdobędzie bramkę i być może to będzie bramka zwycięska. No cóż, to spotkanie będziemy mogli sobie analizować kolejnego dnia. Zobaczymy, co pokażą piłkarze obu drużyn. Już teraz Was zachęcam do oglądania tego starcia o godzinie 21. Natomiast zachęcam Was także do klikania łapek w górę pod tym filmem, jeżeli się podobało, subskrybowanie kanału i klikanie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych materiałach, które specjalnie dla Was przecież nagrywam. Także tyle na teraz ode mnie, trzymajcie się na razie, pozdrawiam.